O jutrzejszym nowiu w raku, o tym, jak wykorzystać najlepiej jego energię i jak zmanifestować życie marzeń. Dzień dobry, kochani. Witam się dzisiaj z wami jako przewodniczka duszy. Kochani, jest właśnie piątek, piątego lipca, godzina dziewiąta rano. Jestem na spacerku i poczułam, że muszę wam to nagrać. To jest naprawdę kluczowe. Jeżeli mnie nie znacie, hej, jestem Alexis, jestem astrolożką, astrocoachką, prowadzę w Astrologii Mocy, jestem przewodniczką duszy i zapraszam cię serdecznie na moje sociale, a tymczasem zapraszam cię do odcinka, w którym będę mówiła o jutrzejszym nowiu w raku, o tym, jak wykorzystać najlepiej jego energię i jak zmanifestować życie marzeń. Dzisiaj mamy super dzień, bo o drugiej w nocy będziemy mieć nów w raku. Więc jeżeli chcesz zacząć nowy etap swojego życia, coś zmanifestować, zmienić się, zacząć jakieś nowe nawyki, to jest ten czas. To jest twój czas, żebyś osiągnęła wszystko, co chcesz. Dzisiaj mamy też piątek, to jest dzień Wenus, więc dzisiaj wszystkie praktyki, które będą prowadziły do przyjemności, rozkoszy dla twojego ciała, psychiki, oczu. Nawet Wenus też jest dużo o sztuce, więc nawet wizualna przyjemność będzie ci bardzo dużo sprawiała radości, będzie cię napełniała. Wieczorem albo w ciągu dnia usiądź i skup się. Poszukaj w sobie odpowiedzi na pytanie, kim chcesz być, jakie cele chcesz osiągnąć, jakie są nowe nawyki tej osoby, która osiągnęła te cele. Jak ona się czuje, jak ona stawia swoje kroki, w jaki sposób ona podchodzi do różnych spraw. Chcę, żebyś zastanowiła się nad tym naprawdę mocno. Nie spiesz się, weź swój czas, postaraj się jak najlepiej to przemyśleć. Dzisiejsza energia jest sprzyjająca tego typu przemyśleniom, więc wykorzystaj ją jak najbardziej mocno. Zastanów się, co czujesz, co ty czujesz, czego ty chcesz. I nie przyspieszaj tego procesu, bo im dłużej będziesz w sobie, im dłużej będziesz szukać tych odpowiedzi, tym przyjdą do ciebie odpowiedzi z głębszych warstw twojej duszy. Najlepiej by było w ogóle, żebyś znalazła dla siebie spokojny i cichy kącik, żebyś wzięła sobie jakieś kadzidełko, świeczkę albo jakąś aromaterapię i żebyś wprowadziła się w taki fajny stan relaksacji. Telefon odłóż na bok albo włącz jakąś fajną mm, muzykę do medytacji albo jakieś fajne częstotliwości. W tym swoim spokojnym kąciku usiądź i podziękuj sobie, że to robisz. Podziękuj sobie, że zdecydowałaś się na ten krok, że zmieniasz swoje życie i że pozwalasz sobie stać się tą osobą, którą zawsze chciałaś być. Żeby stać się tą osobą, którą tak naprawdę cały czas jesteś i cały czas byłaś, bo wszystko dzieje się jednocześnie, więc już jesteś tą osobą, którą będziesz dzisiaj sobie wyobrażać.
To nawet nie można tego nazwać wyobrażeniem, bardziej przypomnieniem sobie i bardziej połączenie się z tą twoją wersją z przyszłości. I wiem, że możesz to zrobić, więc usiądź, skup się, zrelaksuj, może chwilę pomedytuj, zamknij oczy i nie analizuj tych dźwięków, które słyszysz. Po prostu zaakceptuj to, że one są i nie przywiązuj do nich wagi. Później zadaj sobie to pytanie. Jak chcę żyć? Co chcę osiągnąć jeszcze w tym roku? Jakie rzeczy chcę robić? Jakie są moje nawyki? Z jaką energią zaczynam każdy swój dzień? Co sobie powtarzam, kiedy mam chwilę zwątpienia? I nie odpowiadaj z perspektywy tej osoby, która jest tu i teraz, która chce zmienić swoje życie, która szuka sposobu, szuka motywacji, która próbuje coś zrobić. Odpowiedz z perspektywy tej osoby, która już to wszystko ma. Odpowiadaj z perspektywy osoby, którą stajesz się w tym momencie. I znowu nie spiesz się. Szukaj tych odpowiedzi w sobie. Zastanów się, jak się czujesz w każdej chwili. Zapisz wszystko, co ci przychodzi do głowy. Zapisz te drobne szczegóły, które zobaczyłaś, które usłyszałaś, które poczułaś. Chcę, żeby ten notes przypominał ci o tej wizji, żebyś nawet na chwilę nie zapomniała, kim tak naprawdę jesteś. A jeśli zapomnisz, żebyś mogła sobie szybko przypomnieć i szybko wrócić na tą drogę. Kulminacja tego nowiu jest o drugiej w nocy, więc cały jutrzejszy dzień, czyli całą sobotę, chciałabym, żebyś pamiętała o tej swojej wizji, żebyś do każdej sytuacji podchodziła z perspektywy tej wersji ciebie, którą zobaczyłaś w swojej wizji. Chcę, żeby ten dzień był najlepszym dniem twojego życia. Odpuść swoje stare problemy. Uwierz w to, że twoja nowa wersja rzeczywistości już jest na twojej drodze. Zamknij oczy, kiedy dzieje się coś, co nigdy nie będzie się działo w twojej nowej wersji. Zamknij uszy, kiedy usłyszysz coś, czego twoja nowa wersja nigdy nie usłyszy. Chcę, żebyś dosłownie wyrzuciła ze swojego słownika takie słowa jak nie stać mnie, nie dam rady, nie wiem, nie pamiętam. Postanów, że koniec z tym. Ty jesteś najlepszą osobą, jaka istnieje na tym świecie. Nie ma lepszej osoby niż ty, która ma piękniejsze serce, piękniejszą duszę. Samo przebywanie w twoim pobliżu sprawia ogromną radość każdemu, kto znajdzie się na twojej drodze. Jesteś ulubienicą wszechświata, a wszechświat każdego dnia zsyła ci kolejne dowody na to, żebyś mogła w to uwierzyć. Wiesz, powiem ci teraz największy sekret manifestacji, jaki tylko jest. Jesteś gotowa? Ten sekret to wiara. Tak. Wiara. Nie ma, nie ma innego sekretu. Sekretem spełnienia manifestacji jest to, żebyś wierzyła, że to wszystko jest w twoich rękach, że to ty jesteś tą kreatorką, że to od ciebie zależy, w którym pójdziesz kierunku, że to ty decydujesz, jaka jesteś i gdzie idziesz. To ty decydujesz o dosłownie każdym najmniejszym momencie twojego życia. Uwierz w to.
I pozwól wszechświatowi pokazać ci na to niezbite dowody, bo to, że tego nie widzisz, to nie znaczy, że tego nie ma. Jesteś genialną kreatorką swojego życia i świata. Wszechświat jest tak naprawdę iluzją. To Matrix. I to twoja podświadomość i świadomość kreują go. Jeżeli to zrozumiesz, jeżeli w to uwierzysz, jeżeli zaczniesz świadomie kreować swoje życie, szybko zrozumiesz, co miałam na myśli i <laughs> będziesz naprawdę zaskoczona, jakie to jest proste. Trzymam więc za ciebie mocno kciuki i wierzę w to, że znajdziesz czas, żeby połączyć się z tą wizją, wejść na tą nową ścieżkę, a przede wszystkim, żeby uwierzyć w to, że możesz dosłownie wszystko.